Cześć, tutaj Koksik i będziemy razem komentować, jak ja będę grał w Alana Wake'a.
I Szogun.
Nie chcę sobie utrudniać, będzie na normalu.
A jest łatwy, normalny i koszmarny, tak?
Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations.
Tego nawet nie mogę wybrać, bo pierwszy raz gram na ślepo.
They're antithetical to the poetry of fear.
Obejrzyjmy to proszę.
In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer.
He is a writer.
He was a writer. E, czyli tak, rzeczywiście kingowskie jest, ponieważ jesteś, jesteś y, pisarzem.
I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me.
Oni zawsze o pisarzach, którzy mają problemy z alkoholem.
It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream.
Hmm.
Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there.
A, to dobre wyjaśnienie fabularne. Uuu, shit!
Jebut.
I'd seen the hitchhiker too late.
Rest in pieces.
Autostopowicza?
Zaraz, tak na, na samym środku, na dwóch ciągłych.
W moście!
He was dead.
Autostopem w moście.
I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again.
To, to, tu.
Ładna animacja twarzy.
Jest, używali aktora z taką twarzą.
To pewnie ułatwia pracę, kiedy dajesz taką twarz, jaką człowiek ma.
Suddenly, his body was gone.
Mhm.
Ta narracja jest troszkę wkurzająca. W sensie, on ci mówi to, co widzi, to, co się dzieje.
I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet.
O, latarnia.
Tam prawdopodobnie musimy dojść. Hej, mogę się ruszać.
Aha!
E, dobra, czas na zmianę y, czułości myszy.
No, oczywiście.
E, gdzie jest czułość myszy?
Czułość pionowa i horyzontalna.
Czułość pionowa. Ej, czułość i wrażliwość. O proszę.
Okej. Czy nie było, trzeba było tylko potwierdzić przypadkiem Enterem?
Chyba, chyba jest okej.
Nie? Dobra.
Okej, aha, popatrz na światło. Eee, nie. Tak, patrzenie w dół jest patrzeniem w dół.
No, innowacyjnie.
O, shift.
Cicho biega.
O, jednak drastycznie zakręca trochę.
Mhm. Swoją drogą, dziwna sprawa też, że
I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there.
on jest po prawej stronie ekranu, podczas gdy w większości gry postać jest po lewej stronie ekranu i z jakiegoś powodu mnie to dziwi.
Da się to otworzyć? Da się to zo- zobacz?
O, zaginąłeś.
Zoom?
Wygląda jak ty trochę.
Rain Cave Point Lighthouse.
Okej. Co to? Alan Wake! O, czekaj. The sudden stop.
The sudden...
I missing. O, what the fuck? Eee, zostaw mój samochód!
Your forces are under attack.
Wow, what the...
O! Szybki jest.
You don't even recognize me, do you, writer? Think you're God?
E, yep.
Po prostu stój w świetle. Takie jest moje przeczucie.
You think you can just make up stuff? Play with people's lives and kill them when you
Słabo ci idzie.
E,
think it adds to
O, oh shit.
Okej, to ja
the
Dobra.
jednak sobie pójdę.
drama?
E, nie mogę biegać.
O, pędzi, pędzisz, stary, pędzisz.
Nie mo- o.
You're in this story now, and I'll make you suffer.
Ym. Bardzo silny ten.
You're a joke. There wouldn't be a single readable sentence in your books if it wasn't for
Fajny efekt taki glitching.
You'll never publish another one of your shitty
Taki twitching.
Twitching, twitching.
stories, 'cause I'm gonna kill you.
My się zachwycamy, jak on fajnie błyszczy, a on zaraz cię zabije, a my nic.
It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit. You're a lousy writer.
Okej, czyli to jest jego koszmar.
Cheap thrills and pretentious shit.
I on ma troszkę niskie poczucie własnej wartości.
That's all you're good for. Just look at me. Look at your work.
Rozmycie.
Czy to jest batyskaf?
O! Ty czekaj, może to wezmę aparat, wiesz, telefonem zrobię zdjęcie tego.
No a potem można zobaczyć, cóż to takiego.
Nie, niestety, niestety nie mam.
Też nie.
Aparat mi się zepsuł. Spacja.
Beznadziejne te światło tutaj.
Co to jest? Nic.
You missed your deadline.
Możesz unikać.
Możesz unikać ataków.
O, to chyba nie to.
Shift i kierunek. Aaaa! Aaaa! Get me out of here!
You can't stop me.
Co ja mogę zrobić? Jeszcze raz wykonać unik. To chyba nie tak. O! Brawo, niektóre uniki są pokazywane
Oh.
I realized that the hitchhiker was a character from the story I'd been working on.
wspierane Wow, <laughs> ma Jedi Powers. Co mnie używa?
How does it feel to die by the hands of your own creation?
Au.
Ale on ma porąbane sny. Oczywiście. Run, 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 run!
I shouldn't look back, should I?
Nie obracaj się, biegnij.
On się zmęczył i teraz...
Shit.
Oh, what the fuck, tak, bo do każdej latarni jest taka ścieżka.
To człowiek, nie jest czarny. <laughs> To w sumie trochę rasistowskie granie.
I...
<laughs>
O Boże. Twój komentarz bez wątpienia.
Mister Wake, it's me.
Run!
Remember? Quickly, get inside! There's no time to lose!
Zamknij za nim drzwi, szybko. Dokładnie! Dobrze!
Oh no!
Nie, nie otwieraj, kretynie!
Wybacz, zginiesz. Poświęcamy cię. Pistolet. O, świetnie.
Damn it, die!
O!
Dwie kule! <laughs> Jak na Amerykanina słabo uzbrojony. Damn.
I was trapped. There was no way out.
Poza tym, którym weszłeś.
No już. Dostań się do latarni. To może ja wezmę, rozpalę sobie jako pochodnie światło. E, to jest, to jest rozpraszające.
Trzy telewizory? Wow. Cztery telewizory. Czy to jest jeden telewizor, który się rusza?
I wszystkie pokazują gałkę oczną.
Tak, żeby na ciebie patrzył.
Wkurzający dźwięk. Dostań się do latarni, to jest latarnia.
To nie jest latarnia, to jest...
E,
The cabin was a death trap.
To jest Big Daddy.
I had to get out.
musiałem się wydostać. Jak się wydostać?
Wskocz do lodówki, ala Indiana Jones. Szybko!
Nie wiem jak. Czy on już zginął? Prawie.
Um,
Chyba jednak zginął, skoro follow the light.
no, chyba trochę tak.
Jak? No, to nie mogę.
You are hurt. You should go into the light. You are only safe there.
Zoom.
Okej. Jakbyś nie zauważył.
O, ja się leczę światłem?
Od, odwrotność...
To jest dość proste.
Well done.
Odwrotność gry The Darkness.
I have something important to tell you.
Aha, tak.
It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both
A?
Ciekawe, czy to zagadka, która do nas wróci.
wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand?
No.
Follow my light.
W sumie tak, nie rozumiem.
O, jeziorze Zielonym Morzu, czyli pewnie Polana. O portach, przy których były, pewnie o domu, coś na czy Kansas.
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing.
O!
To jest dość intrygujące, nie?
Skąd on się tu wziął?
Intrygujące.
You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light.
Take the light. Wow! Bóg mi dał latarkę.
Bóg przychodzi latarkę. Awesome!
Your
Jeszcze, jeszcze latała.
Lewitowała.
flashlight toward him and burn the darkness away.
Okej. Okay.
Powoli to idzie.
Rozmycie!
Eee.
You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him.
Okej, masz latarkę zesłaną przez Archanioła Gabriela.
He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy.
Okej.
Here, take the gun.
Oh, <laughs> take the gun!
What the fuck? Now kill everybody in the village. Bóg ci każe. Au! Poczekaj! Czekaj, przyjrzyjmy się, co on robi. Um, bateria ci się kończy.
Jakoś najwyraźniej się przy...
Good. You've done well.
Automatycznie.
Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your freedom now.
Może powinienem wrócić na niższy poziom trudności. Eee.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
<clears throat>
Zawładnął.
The lighthouse was the last safe place on
A nie,
No było takie?
Earth.
tam jest dobrze, tylko skoczyłem.
Dobrze.
To wyglądało jak zawładnął.
Aha.
Uuu. Tak. W ilu grach? Jak często zdarza się, że tutorial jest snem? W wielu. Ups. Jesus. A!
Ej, ej, shift uniki, shift uniki. Bang. Headshot.
Uuu. Ciekawe, czy...
Hmm. Nie ma, nie ma lutowania.
Wow! Run, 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 run!
Tak.
Czekaj! Tam jest drugi! Drugi po twojej prawej. Uuu. Au! Uuu.
Widzisz, mówiłem, że ja... Mo moje zdolności nie są zbytnio fascynujące.
Shit, man. Jeśli nie wiesz, gdzie podążać, kończ. Umieraj.
Sorry, to mój komputer. Mhm.
Ups. Może poczekaj, on znajdzie tu wejście, albo będzie, wiesz, właśnie nie znajdzie wejścia i może sobie poczekać. Chyba, chyba rozumiem, jak latarka działa.
Teraz wiemy, że nas zaskoczą tam.
No.
Więc nie będzie zaskoczenia.
Tak, tak działają gry. O, trafiasz go? Czy nie?
No.
Plecy.
Nie ma. Au.
Dwa ciosy takiego i leżysz. Trzeba uważać. E, nie wiem, czy zauważyłeś, ale jest naokoło latarki przy twoich przeciwnikach taka sfera, która się na nich zawęża.
Ja wiem, jak dojdzie na sam koniec, to...
I jak dojdzie, to oni są osłabieni chyba. Dodatkowo na górze masz y, latarkę jakby ile ona bez przeładowania jest w stanie pociągnąć. Bo prze-, taka a la Half-Life, przeładowująca się latarka energetyczna.
No.
No.
Podnieś rakietnicę. To jest coś.
To, to był, to był pistolet na raca, nie rakietnica.
Użyj jeden, aby przy... Tak. A, przepraszam.
To się nazywa tutaj rakietnica.
E... Serio?
Nie uważam, aby powinno nazywać się rakietnicą.
S ja myślałem, że tylko się przejęzyczyłem.
Nie, chyba przeczytałeś dobrze.
Uuu. Okej. To użyjemy tego. Slow-mo.
Wow.
Przydatna rzecz. Ale pewnie nie, nie dostaniemy za dużo tego.
No tak to było. Ale to tutorial, więc pewnie szybko powiedzieć. Oczywiście.
No właśnie, jak to jest tutorial
O. Ups.
i nie wracaj.
Watch your step, motherfucker.
You think so? You think so? Where are you?
Swoją drogą...
Ha, ha, ha.
Swoją drogą... Oh shit.
Okej, dobra, cofam.
Um, zgaduję, że masz uciekać w drugą stronę. E, tak swoją drogą... On, on jechał samochodem.
Zygzaki, zygzaki.
Wow. Wow. I miał sen. To, czy on zasnął prowadząc?
Wiesz co, to jest możliwe.
I obudzi się w ścianie?
Znaczy, albo to sen na jawie i on nie potrafi rozróżnić, bo nie wiem.
No, to nie.
Bo może za, zaćpał. Nie, ta, to, to, to nie tędy.
Sam rozwaliłeś sobie, bo sam rozwaliłeś sobie most debilu i teraz patrzy. <laughs> Nie, nie możesz mi dorwać.
Patrz, to światło. Latarnie morskie chyba nie świecą w dół, tak?
Raczej nie. Chyba że mają naprawdę tego. Nierozgarniętego kustosza, czy jak tam się nazywa.
No.